Dziewczynki, wyglądacie jak cudowne skarbeczki. <laughs> Kondon na głowę i idziemy biegać z Ninusią e, wspólnie od niepamiętnych czasów, kiedy to było.
Żebyśmy się nie zabili.
<laughs> Ale patrzcie. Nie wiem, czy to widać, ale pada śnieżek. Ninek się tu rozgrzewa, a Dorotusiek nadzoruje. Ty, Dorotusia też się roz, rozciągała, no. Pięknie.
Co?
Dorotusia też się stretchingowała.
Bo to Rotusia to jest sportowiec.
O, tam z boku jeszcze jest jakiś gagatek. Elo, elo, co tam u ciebie, przyjacielu? Jezu, ale on ma długi ogon. On sobie normalnie przykrywa ogonem stópki. Patrz.
Tupeczki.
Musiałeś to... No, proszę. Sushi. Dorotusiu. Taki urok biegania w butach w taką pogodę. Bajzel jak fix. Ubrani na cebulkę jedziemy, tak?
Jedziemy z koksem.
Dwoje kapturników idzie na trening.
Nie widać.
Boże, ale jest nieprzyjemnie. Dla koneserów. <laughs>
Nie ma złej pogody, są tylko słabe charaktery.
O, włącz. <laughs> To jest jak... Jacyś ranerzy. Raport z trasy. Mamy prawie dwa kilometry.
Najgorsze pierwsze dwa. Teraz już z górki.
Ale nie wiem, czy to widać na filmie, ale strasznie wieje i pada deszcz śniegiem. Ale jest dobrze. Wymuszony pit stop na zmianę światełek. <laughs> Czekaj. Trójka. Nie widać.
Lecimy.
Na Szczecin.
Trzy, dwa, jeden.
Jeden, dwa, trzy. Dzięki. sześć kilometrów za nami.
Ale warunki są okrutne. Taka ciafa. Po prostu w butach mamy powódź. A, takie warunki nas wzmacniają. siedem kilometrów pięćset zrobione. Dzisiaj zdecydowanie easy. Ale fajnie, przed obiadkiem i pieczeniem pierniczków. I nie tylko. Będą takie pierniczki. A może bałwanek?
To jest reniferek chyba.
Reniferek. Taki jakiś, nie reniferek, gwiazdeczka.
Dobra, teraz sobie wycinam.
To będziemy robić takie z powidełkiem pół na pół.
Mhm.
Mm. To będzie ładowanie przed biegiem.
To bałwanka też chcemy. Będzie pyszny bałwaneczek.
Mm.
Dobra, teraz uwaga.
No, pokaż, że jesteś koks.
<laughs> Muszę to...
<laughs> Zapieku się. Na ciepło są, wiesz.
O! Teraz sobie krzywdę zrobię. O. Mm-hmm. Łyżeczka.
Ej, to takie babciowe. Kochałem, jak babcia robiła powidła. Były takie pyszne zawsze.
Idealnie. Ale będą pyszne.
Jutro zjem przed bieganiem.
Tylko nie zapomnij dać powideł, bo ty jesteś rozczepany.
Mmm, co to jest? Ja lubię, jak jest dużo. Proszę, proszę. Trafiłem? No co?
Ale ładne.
O, tego wrzuciłem na fazę. Patrz, jaki gruby. <laughs> Pierwsza partia zrobiona. Gwiazdeczki. Ale są fantastyczne. I puszek. Czekaj.
Ten jest najładniejszy, co sądzicie? <laughs> Ała, jaki gorący.
On jest na masie.
Daj za...
Pierniczki zrobione.
Zabek. Daj zabaweczkę.
Proszę.
Gdzie masz? Daj.
Pachną niesamowicie. Jakbym powiedział, jak Ninka lubi, fantastycznie. Teraz zrobimy saunę. Sauna domowa. Za oknem zimno, mokro. Troszkę sosenki. Zamykamy wrota. No i Jezu, jedną ręką jeszcze. <laughs> Idziemy rozgrzewać.
Cześć. O, już czuję ten olejek.
Czego więcej nam potrzeba?
Jakby ktoś nie wiedział, to nie jest namiot, tylko to jest sauna. <laughs>
Namiot dla Dorotusi.
Co niedzielę dwa razy po piętnaście minut sobie robimy. Bardzo polecamy. No ale mocna jest, no bardzo mocna. Nie wygląda, ale jest zajebista. Nie trzeba wychodzić z domu, mamy saunę. Tu się wlewa wodę, my dajemy jeszcze olejku eterycznego. Tak, naturalne oczywiście.
Trzeba poczekać piętnaście minut, jak się rozgrzeje.
piętnaście minut się rozgrzeje i wchodzimy wygrzewać dupkę.
Jakby ktoś wątpił, czy, czy to w ogóle coś daje. Proszę.
Ale to jest taka piosenka, niby z Kevina, ale też trochę Harry Potter.
Tak, no. Wjeżdżam z buta.
Mhm.
Pozdrawiam serdecznie. Cieplutko.
Widzimy się za piętnaście minut.
Witamy po przerwie. Ale muszę piętnaście minut za mniej. Chapie normalnie. Jakby ktoś się zastanawiał, czy to ma w ogóle sens. To tak ma. Też się zastanawiam nad tym. Między pierwszą sauną a drugą opryskujemy ciało oliwką magnezową. Oryginalnie kupujemy takie coś. Dodatkowo można kupić takie właśnie buteleczki i sobie przelewać. Ja tu dostałem akurat prezent, więc <laughs> trzeba najpierw zużyć to. W zestawie też są takie pipety, żeby sobie łatwo przelać. A tak to wygląda. Tu ustawiamy czas, tutaj włączamy, a tu level mocy. Nina siedzi na największym.